Ekspresowa zapiekanka. I będziemy potrzebować. Ja mam bagietkę jedną, taką, która została mi i ona już jest trochę czerstwa i postanowiłam dlatego zrobić zapiekankę. Mam tutaj około pół kilograma pieczarek i ser żółty i cebulka jeszcze. Sól, pieprz do smaku, aby pieczarki doprawić. Przekroję bagietkę. Cebulę pokroję w drobną kostkę. I zapomniałam dodać, będziemy jeszcze potrzebowali masełka do smażenia. Cebula zostaje na boku. Ja już rozgrzewam tłuszcz i zaraz będziemy smażyć. I teraz bierzemy się za pieczarki. Pieczarki drobno pokroję. Na rozgrzanym masełku przesmażę cebulkę na szklisto. Uważajmy, żebyśmy nie spalili, bo to jest masło. Jeżeli macie masło klarowane, to użyjcie masła klarowanego. Na przysmażoną cebulkę wyłóżcie pieczarki, zamieszajcie, tylko żeby cebula nie została na samym dnie, tylko wymieszała się razem z pieczarkami. Nie sólcie, bo one wtedy puszczą sok. I tak zostawcie, aż z jednej strony one się przypieką i dopiero wtedy pomieszajcie. Jeżeli będą już przysmażone odpowiednio, to dopiero dodajcie sól i pieprz. I teraz zobaczcie, moi drodzy, pieczarki są ładnie przyrumienione i to jest moment, w którym doprawimy. Ja doprawię tylko solą i pieprzem. Pieczarki już pięknie, cudownie pachną, są przyrumienione. I teraz ja jednak wyciągnęłam drugą bagietkę i wycięłam, bo tamta była za cienka. Piekarnik rozgrzałam 180 stopni. I ja dodam tutaj trochę sera żółtego. Na to wykładam pieczarki. I na to położę znowu ser. I tak przygotowane zapiekanki wkładam do piekarnika, tak jak wspominałam, 180 stopni, góra, dół, do momentu, aż ser się rozpuści. Zapiekanki już gotowe, chrupiące, pachnące i gotowe do zajadania. Smacznego, pa pa!